Siema, ja jestem Michał, a dzisiaj e, znowu na Keydropie, tylko tym razem z trochę większym budżetem, bo szesnaście złotych. I nie, nie sprzedałem tego mojego Glocka i nie, nie wypłaciłem go, bo ja mam na koncie niestety jakiegoś trade bana, nie wiem, o co z tym chodzi, ale muszę odczekać siedem albo czternaście dni, albo bodajże siedem, ale teraz lecimy sobie z e, już otwieraniem. Myślę, że pierwsza skrzynka, no, Rudolf. Ja wiem, że mam szesnaście i że mógłbym te nowe otwierać, w sensie e, na przykład tą, ale z niej może być e, bardzo słaby drop. Dlatego myślę, że e, zrobimy sobie profit na Rudolfie i pójdziemy otworzyć tą skrzynkę. Moim celem na dzisiaj chciałbym otworzyć skrzynkę Pixie, chyba że z tej mi coś dobrego wypadnie. Ale to zobaczymy. Najpierw myślę, że jedną skrzynkę Rudolfa i zobaczymy, co mi wypadnie. E, w dobrym stanie to może być nawet profit. No. dwa dziewięćdziesiąt dwa to sobie sprzedam. Już jest siedemnaście czterdzieści dwa. Dobrze. Zobaczymy, co teraz. O, znowu, a nie, M P siedem to też w dobrym stanie może być. Okej, jednak nie. To, to na upgradera. E, tutaj kolejna skrzynka, ale ojeju. Proszę o dobry stan. Okej. Czy to miało mnie zniechęcić do, skrzyn-, do skrzynki Rudolfa? Myślę, że dwa te skiny sobie na razy dwa ulepszymy na... E, myślę, że takiego akacza i później jak siądzie, to e, tego e, to sobie go sprzedamy. O, i chyba siedzi. Tak. Siadło. Bardzo fa-, o, o. Już myślałem, że nie siądzie. E, teraz myślę, że go sobie sprzedam, bo jestem w plecy mocno, znaczy mocno. Dwa chyba złote. Kurczę. No dobra. Ten odcinek będzie chyba dłuższy, ale postaram się też ponabijać jakieś prezenty, żeby pójść na ten event. Jak na razie mam sto siedemdziesiąt, dla sto, sto siedemdziesiąt, dlatego e, jeszcze nie będę. Dopiero jak od-, uzbieram, tak myślę, że... Znaczy no zależy, ile też się uzbiera. Ten rewolwer, no nie, ale w dobrym stanie sześć dwanaście. Bardzo ładnie, bardzo ładnie dała skrzynka. I chyba nas stać już na tą skrzynkę nową. Nie, bo ona siedemdziesiąt pięć groszy. O Jezu. No to kil-, kilku groszy nam zabrakło. Oby teraz nam nie zabrało. Żeby teraz był jakiś profit. Okej, dobry stan musi być. Musi być dobry stan.
No nie jest dobry stan. To myślę, że na upgrader razy półtora. Yy, jeden i pół. Myślę, że sobie tak polecimy. I tu jest no, taki ładny ten, ale nie. Zrobię, żeby była jak największa szansa i odwrócę stronę. I powinno siąść, tak siada mi. I bardzo dobrze. A jakbym nie odwrócił stron, to by mi nie siadło, dlatego szczęście. E, Okej, tu nie ma profitu, jest zwrot teraz, skoro mi się upgrade udał. Cały czas mi brakuje kilku groszy. No, szkoda. Bo z tej skrzynki strasznie fajne są e, skiny. Um, ale dobra. Rudolf. Proszę, daj coś. Okej, okay, w dobrym stanie, proszę. Złoty dwadzieścia sześć. Mm, e, no jak widzicie, tutaj nam nie siada. E, jeden i pół, myślę. I jeden dziewięćdziesiąt osiem, znaczy złoty dziewięćdziesiąt osiem sobie zrobię. I teraz prawo dam. I chyba źle zrobiłem. Tak, źle. A może? Może, może? Nie, nie dokręci się. Szkoda, bo jesteśmy, znaczy nie jesteśmy stratni, w sumie to też jesteśmy złotówkę na, e, na plusie. Myślałem, żeby otworzyć tą skrzynkę Santa Claus, ale ona też może zabrać. Nie, posiedzę sobie, jak na razie posiedzę sobie na Rudolfie i zobaczę. Mm, proszę, jakiś dobry drop. No nie, e, dobry stan. Mm, minima, aha, minimal wear i to Factory New to może być coś warte. No nie, to na upgrader. Kurczę, ale zabiera ta skrzynka, źle jest, źle. Wczoraj, ale to pewnie dlatego, bo wczoraj mi tego dała e, Glocka. Ja i tak jestem, bo wczoraj wpłaciłem pięć złotych i mam i mam aż tyle, więc dla mnie to i tak jest profit mega. O, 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 zatrzymaj. No, nie zatrzymało się. A jeszcze zrobiłem, bo miałem jakiegoś skina za dwa złote, ulepszyłem go kilka razy i mam. Kurczę, no, ta skrzynka mnie kusi. Ta, żeby otworzyć droższą. A może tu jakieś... Albo skrzynkę Terrorist otworzymy. Usłyszałem, że z niej dobry drop leci. Ale to przekonamy się, przekonamy się. Ten Galil? Ten Galil, okej, on może być dużo warty. dwadzieścia złotych, o kurde. No i jest bardzo dobrze. To ja myślę, że jeszcze jedną skrzynkę. Jeszcze jedną tą skrzynkę. I żeby teraz też coś dobrego. To może być dużo warte, ale w dobrym stanie. E, no nie jest, dlatego myślę, że na upgrade... Chociaż mam trzy... Ojeju.
E, nie, dobra. To ja zrobię tak, że e, to sprzedam siedem trzydzieści i będzie mnie już stać na tą Xmas Suite. Z niej może też dropnąć, ale nie, w sumie tu, no którym skinem byście nie chcieli grać, no powiedzcie mi. No chyba każdy skin tu jest fajny. Dlatego otwieramy i proszę o coś dobrego, o jakiś zwrot. Akacz? No nie, nie akacz, ale y, to może być też... Ojej. Ajajaj. Tylko teraz nie wiem, co z tym zrobić. Czy iść na upgrade... Nie, nie będę ryzykował z upgraderem. Ojeju, jeju. No to źle jest. Źle jest, zabrała nam. Kurczę, no. A myślałem, że z niej takie same dobre dropy lecą. Nie chcę też... Chciałbym mieć budżet na kolejny jakiś odcinek. Eee... Dobra, spróbujemy zrobić profit. Jak tu nie będzie nic się dało, no to chyba będę kończył odcinek, bo chciałbym mieć... O, sto prezentów! Dobrze, dobrze, sto prezentów. No niestety się nie zwróci. Chociaż biorąc pod uwagę prezenty, to się zwróciło. To myślę, że sprzedam. E, dziewięć trzydzieści. Jak nie będzie się dało, to myślę, że zakończę odcinek. Żeby mieć też budżet na kolejne, no. O, no nie, myślałem, że akacz. O kurde. No źle jest, jest bardzo źle. Jest bardzo, bardzo źle. Myślę, że razy pięć polecimy i a, takie P dziewięćdziesiąt. Jakby siadło, to by fajnie w sumie było, ale raczej nie siądzie i tak. O, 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 dokręć się. O kurde, prawie, prawie. Myślę, że jak zejdziemy poniżej pięciu złotych, to już nie będę otwierał, żeby mieć chociaż te pięć złotych na kolejny odcinek. Dlatego ostateczna skrzynka. Zobaczymy, zobaczymy. Dobry stan. Chcę dobry stan. dziewięćdziesiąt jeden. Mm, ile mamy? Mm. Nie wiem teraz, czy sprzedawać. Nie, sprzedam. Bo mówiłem, że poniżej, dlatego jeżeli teraz nam nic nie siądzie, no to niestety. To niestety. E, dobry stan, dobry stan. O nie. Factory New to może być nawet warte piętnaście złotych chyba. Ale mm, razy pięć myślę. Dlatego akacza. Jeżeli by siadło, to jeszcze bym pewnie nie kończył odcinka. No i się nie dokręci. Ale myślę, jeszcze będę miał budżet na kolejny odcinek. Znaczy, no to cztery złote, no. Ale trudno. Myślę, że pójdziemy sobie do Santa's Factory i sobie... Ile mamy? trzysta dwadzieścia.
trzy, yy, tak, trzysta dwadzieścia? trzysta dwadzieścia. No i jestem ciekawy, co stąd wydropi, bo jeszcze stąd to jest, nie jest jeszcze stracone. Eee, dwa złote. I teraz nie wiem, kurczę, czy ulepszyć razy jeden i pół. Chociaż znając życie, pewnie, pewnie nie siądzie, ale e, ja sobie... O nie, miałem sprzedać. E, sprzedam. Sprzedam i otworzę dwie skrzynki Rudolfa. Nie wiem, chyba dzisiaj wszystko wykorzystam już, bo to nie ma sensu robić odcinka z czterech złotych. Dlatego otworzę trzy nawet. Trzy skrzynki Rudolfa i zobaczymy. Może coś dobrego akurat poleci. Może. O nie, to nie jest dobry drop. Mhm. Ajajaj. No okej, drop dzisiaj, dzisiaj nam zabrał niestety. Dzisiaj nam niestety zabrał, do tego te, to sprzedam. Chociaż nie wiem, po co ja to sprzedałem, mogłem to wszystko razem ulepszyć. Jeżeli... Czekajcie, o tak, jeden i pół. Eee, no i lewo myślę. O, i chyba, chyba... A nie, dobrze. Chociaż gdybym nie odwrócił stron, to i tak by siadło. Eee, dlatego tego Glocka sprzedam jeszcze. I będę miał na jedną albo dwie jeszcze skrzyneczki. Ładny ten Glock, ale no, mam tu ładniejszego i droższego. Nie, dwóch skrzynek nie mogę, ale... Dobrze, zobaczymy, żeby teraz... Dwóch nie mogę? Dwóch nie mogę. E, no to by dziewięćdziesiąt sześć groszy. Dobra. I zobaczymy. Dobry stan. Dobry stan. Okej, dobrze, bardzo dobrze. Super jest. Okej, czyli ten odcinek może nie jest jeszcze stratny do końca. Eee, dwie skrzynki. Jeżeli nie siądzie, to skończę odcinek. No i nie... Chociaż w dobrym stanie, w dobrym stanie. No nie jest w dobrym stanie, dlatego to ulepsz. Kurczę, bo ten odcinek będzie długi. Eee, myślę, że tak zrobimy. Jeden i pół. Eee, tutaj tak jest. Mogłem odwrócić strony. No właśnie. A jednak siadło, dobra. Siadło, dlatego robię. Zauważyłem, że jak otwieram pojedynczo, to mi siada, a jak otwieram po kilka, to mi nie siada, dlatego E, otworzę pojedynczo. Może, może coś siądzie? Znowu. Coś fajnego. O dwadzieścia pięć prezentów? Spoko jest. E, czy, no okej, nie jest spoko. Nie jest w ogóle spoko. Zostawię i pójdzie na upgrader. E, nie mogę już, nie mogę otworzyć dwóch, więc otworzę jedną. I zobaczę. O, dobra. To nie będzie profit. Wiedziałem. Ale sprzedam, bo będę mógł wtedy otworzyć jeszcze jedną. I może teraz coś poleci. No, no, no. Dobry stan. Żeby był dobry stan. trzy złote. Bardzo dobrze. Znaczy, bardzo dobrze to może nie, no. Ale e, nie tak, tylko upgrader. I jeżeli ten upgrade nie siądzie, no to niestety koniec odcinka. jeden i pół. E, o, ładny U S P w ogóle. Naprawdę, spoko jest ten U S P. Dlatego odwrócę i zobaczymy. Za szybko się zakręciło. O, ale dobrze, że się zakręciło szybko, bo... O kurczę, ja naprawdę nie wiem, bo ten odcinek trwa już czternaście minut. Dlatego myślę, że go skończę. Chociaż skrzynka Rudolf. Dwie i lecimy. Jak nie, to nie. Bo strasznie... O, o! Jezu, ale się wystraszyłem. dziewięćdziesiąt osiem groszy. No. No. Ale jest jeszcze nadzieja. Sprzedam to, to, yy, to ulepszę na razy pięć. Yy, no i zobaczymy. O, może siądzie. O kurde, siadło. To, to nie jest jeszcze stracone. To nie jest jeszcze stracone. Jezu, piętnaście minut odcinka. No to powiem, że zaszalałem. Ice Blasta otworzyć? Otworzę Ice Blasta. Dwie skrzynki Ice Blasta. I zobaczymy. A nie tylko na tych Rudolfach siedzę. Ale to chyba dobrze, że siedziałem na Rudolfach. No, chyba dobrze, że siedziałem na Rudolfach. A, dlatego robię upgrade. Eee, razy, no razy dwa, bo to nie ma sensu tego trzymać tak lewo. I może siądzie, może nie. I siadło. Dlatego jeszcze raz ulepszę tę C Z-kę chyba. Myślę, że tak, jeden i pół, tylko że teraz... Aha, bo muszę najpierw tak i robimy tego pięć siedem, prawo. I chyba źle, chyba źle, że dałem prawo, no.
Ajajaj. To może jeszcze e, stać nas na Ice Blasta? Stać. Stać, stać. No to jednego Ice Blasta i koniec odcinka chyba. No, koniec odcinka. To ulepszymy sobie to razy pięć i będę się żegnał chyba, bo raczej, raczej na pewno nie siądzie. Razy pięć albo nawet razy dziesięć sobie zaszaleję. E, taki digielek. No, nawet nie siada. Także mm, do następnego odcinka i siema.